Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.
Marcin Wrzosek po naprawdę imponującym zwycięstwie. E, nad Fil...
Dziękuję. Szczególnie to dużo znaczy z twoich ust. Przychylne słowa po raz pierwszy.
Dzięki.
Od dawna.
Po raz pierwszy przy, przyjemne?
Od dawna. Od dawna. Przychylne.
A, przychylne, nie, zawsze były. E, Okej. Powiedz mi, pierwsza runda, kiedy byłeś zamroczony, no to, to był Polish Zombie w innym stylu, ale naprawdę to było, to było poruszanie jak Polish Zombie. Jak, jak to przetrwałeś?
E,
To doświadczenie, czy po prostu chęć zwycięstwa?
to był po prostu moonwalk tak zwany. E, trafił mnie, skombinowało się to ze ślizgim elementem maty, poślizgnęła mi się noga, ale przetrwałem to. Jak zawsze.
Mm, to było... Irytowało cię to, że bo chyba były takie dwa momenty, kiedy się poślizgnąłeś.
Były tam takie śliskie fragmenty, wiesz, na tych reklamach.
E, czy... Co powiedział do ciebie Maciej Kawulski? Podeszliście do siebie, znaczy podszedł do ciebie po wygranym pojedynku i coś do ciebie powiedział.
Powiedziałem, panie Kawulski, e, mam nadzieję, że zoperujecie mi rękę, bo nie mam ubezpieczenia.
No właśnie,
<laughs> Znaczy mam akurat ubezpieczenie od K S W, więc dziękuję bardzo.
przebiłem ci piąstkę i ten, i, i powiedziałeś lekko. Właśnie, co, co się stało w której rundzie?
Tak. E, w pierwszej rundzie złamałem rękę, nie wiem, czy, czy widzowie przy tym widzą.
Ręka Hulka.
Ręka Hulka. Za mocno biję, za zbyt mam e, dziewczęce dłonie.
Okej. Okay. Powiedz, Artur Sowiński był blisko, kiedy wszedłeś na, na ścianę klatki, pokazywałeś pas.
Rozpłakał się. <laughs>
E, zobaczysz, bo nagrywałem akurat jego reakcję, tak kiwał głową, kiedy pokazałeś pas.
Proszę. Myślałem, że wejdzie do klatki i skonfrontujemy się, ale nie zrobił tego. Nie wiem czemu. Jego sprawa. Teraz moja kolej, żeby ten na ten pas zawalczyć.
Mhm. Jak komendy cornera, który tam dzieli swoje obowiązki, yy, słuchałeś uważnie?
Słuchałem i komendy były po prostu strzałami w dziesiątkę.
Mhm.
Strzałami w dziesiątkę. Wszystko, co mi mówił corner, robiłem i wszystko działało.
W takim razie jeszcze raz gratuluję świetnego zwycięstwa. No i do przodu.
Dziękuję, Wojtek.
Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.